Najnowsza maszyna. Cześć Tomek.
Witam, cześć.
Widzę, że nowa maszyna w polu.
No już od jesieni, nie? Ale teraz dopiero uprawiam. Bo wcześniej oranie tutaj uprawiamy pod kukurydzę już.
To znowu będzie kukurydza po kukurydzy?
Tak, do 3 lat możesz.
A, tak, dziki tu nie przychodziły, to dobrze, nie?
Właśnie to jest dobre miejsce na groch, kukurydzę.
Nie chodzą dziki.
No jest, tu tylko coś się ruszy, już leży.
A, bo jest otwarta przestrzeń, nie ma budynków, to mogą polować.
Nie, mogą się bać tutaj, wiesz, bo tu tak o, auta jeżdżą, cały czas jest ruch.
A.
Nie widziałem, żeby coś tutaj było, nie? Patrz, ta część, to zdążyłem stalerzować na zimę, nie? Ta część.
No.
A tamta część nie stalerzowałem, ale od razu gruberem pojechałem, nie? Zobaczymy, jakie efekty w dronie będą.
To już po tym, co teraz jest, od razu pójdzie siew.
Jeszcze raz przejadę gruberem całość, wiesz?
Ale, aha, jest, to później.
Rozsypię mocznik i jeszcze raz to wszystko razem spłuknie, nie? Do siewu kukurydzy jeszcze 1,5 miesiąca. Także wiesz, na razie to chcę ruszyć, żeby to po prostu czarne, bo teraz widzisz, to podobno tak ma być, nie? Że resztki pożniwne mają leżeć na wierzchu, nie? To są nowe metody węglowe, nie? Że to wszystko ma być przykryte lekko ziemią, ma tak leżeć, że to wilgoć trzyma, nie wysycha i tak dalej.
Bo ja widziałem, że oni ci, co uprawiają kukurydzę, to coś takiego jak jest, to oni to wszystko mulczują, bo w tym jakiś robak siedzi.
No. No. Ta, jest. Mastnica, tak?
Nie, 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 jakiś szkodnik.
Motyl, motyl, larwa motyla.
Jak oni po żniwach to zmulczują, to on wtedy jest zlikwidowany.
No, no, no.
Nie ma gdzie przetrwać.
No, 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 to prawda.
Na tych dużych gospodarstwach takich, co się specjalizują tylko w kukurydzy.
Tak, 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 bo później będzie atakował ten.
No ale oni tam tą kukurydzę po 15 lat sieją w jednym miejscu. To wiesz, to
No, to wiesz, to tam się rozprzestrzeniło, nie?
tutaj jak to pierwszy raz, to może w ogóle by nic nie było, czy na drugi, czy trzeci rok, nie?
No jest jeszcze inne rozwiązanie, jest ten, przeorać, nie? Jak nie gruberujesz, to wtedy przeorać to do zera, nie? Przerzucić, nie? Jak masz mastnicę, nie?
Aha.
Tego robala.
Ale tutaj nie było, bo tu dopiero pierwszy rok kukurydza, nie? Zobaczymy, jak ta uprawa bezorkowa wyjdzie.
No to jest dosyć lekka ziemia, to tu lekko idzie chyba, dosyć głęboko nawet jest zaciągnięte, co?
Z dwójką jadę. Trochę podniosłem tutaj te talerze, bo mi się tam napychały te resztki pożniwne, nie? Bo tu jest regulacja wysokości talerza, nie?
No.
Tu regulujesz wysokość uprawy wałkiem i pompą z przodu, nie?
A na jaką głębokość są zagłębione te...
Jest 15 cm teraz.
Aha.
Chyba nie. Patrz, może trochę więcej, bo weźmy. To jest ta sercówka, nie? To połowa sercówki. No to połowa sercówki to masz chyba 20 cm może ryjemy. Mieszamy. Mieszamy tą ziemię, bo to chodzi, żeby tą ziemię wymieszać, a nie przeorać. Tak mówią, że to jest nowa technologia. Wchodzimy w nową technologię, modernizujemy się, wiesz. Odchodzimy od pługa. Teraz za zutylizowanie na złomie pługa dają dofinansowanie na grubera.
Naprawdę?
Tak, założysz, masz tylko kwit, że to pług ten i bierzesz, dostajesz ten grubera.
No ale to komu to jest na rękę, że ty tym robisz?
Nie wiem, wiesz, na pewno,
Że ktoś ci za to jeszcze dopłatę chce dać.
nie wiem, powiem ci, no tak, że mniejsze ekologia w tym względzie, że orka zużywa, tak sądzą, że orka zużywa dużo paliwa, dużo energii.
Ekologia jakaś?
I przez to jest efekt cieplarniany, przez to, że spalasz dużo paliwa podczas orki.
Aha. To tylko o to by chodziło. Tu nie chodzi o kulturę ziemi.
No, z drugiej strony myślę tak, że jak przeorasz te chwasty, przerzucisz dość głęboko, a uprawiasz po wierzchu, to musisz stosować środki chwastobójcze, nie? Może ktoś wtedy bardziej zarabia, nie? Na tych środkach.
No gdzieś tutaj musi być coś ukryte.
Nie wiem, jakiś haczyk jest ukryty, nie?
Ja myślałem, że tu chodzi, że się ziemia tak nie eksploatuje przy
No.
tej uprawie jak przy orce. Nie wiem, może mniej nawozów trzeba dawać, może wszystko, nie wiem.
To może, no zobaczymy, bo myślę, że z jednej strony jest w tym jakiś sens, że to wszystko, ta próchnica jest przy wierzchu, a zboża nie ukorzeniają się głęboko. Kukurydza faktycznie ukorzenia się bardzo głęboko, nie? Nawet mogą korzenie zejść w dół w ziemię aż do 1,5 metra do pokładu wody. Jak jest sucho,
No ale to chyba jakieś takie bardzo cieniutkie nitki, nie?
tak, nikt niezauważalne.
No właśnie, bo to taki korzeń jakbyś chciał wyrwać, to byś go nie widział tak głęboko na pewno.
<laughs> Z tym złomowaniem pługa to <laughs> żartowałem, nie? Ale z reguły ja nie widziałem tam w tych dużych aglomeracjach, nie widziałem, żeby oni używali pługa.
Są pługi, ale pługi dłutowe, nie? Zagłębiają się i po prostu ruszają tą ziemię, nie? Głęboszują, pługami dłutowymi robią, gruberami różnymi.
A to mówisz o tych wielkich gospodarstwach, co mają kilka tysięcy hektarów.
Tak, tak, tak. Widziałeś, żeby tam podciągali, jeździli z pługiem.
Nie.
Od razu głęboszuje i miesza to wszystko na ziemi. Pszenica jest zasiana, a dużo jest, o, pszenica rośnie, a dużo po kukurydzy leży tych resztek po żniwie, nie?
No po rzepaku bardziej, nie?
Po rzepaku, po tym wszystkim, nie? Zobaczymy. Ciągnikowi pasuje, bo temperatura dzisiaj jest taka, że kurde chyba z 3 kreski powyżej zera, co?
Nie no, chyba trochę cieplej, ale ten wiatr jest tak dotkliwy.
No kurde, tak kurde postać, pogadać to zimno tutaj, aż się kurde dreszcze przychodzą, że tak
No tu otwarta przestrzeń, to wiatr hula.
jeszcze na wiatraki patrzysz, to jest. Miałem jechać z mocznikiem tam siać pod ten podowiec, ale za duży wiatr, żeby to rozsiać, nie?
O, popłynęłoby wszystko?
Posunęłoby wszystko to, kurde, wiesz, tak to jak przeliczysz, nie przeliczysz, nie? No. Dlatego zaczepiłem grubera, mówię, jadę tutaj ruszyć pod kukurydzę, też trzeba zrobić, nie?
No jutro już ponoć ma nie wiać.
To i całe szczęście. No to sobota, niedziela będziemy mieli owiec posiany.
No sobota i niedziela ma być ponoć bardzo ładnie.
No to będziemy siać na muru.
Ma być piękna pogoda, po 15-20 stopni.
No 7, około 8 hektarów owsa już sianego ma. No a jeszcze zostało tam chyba 7,5 w tych wszystkich kawałkach owsa. No to i tutaj 8 hektarów kukurydzy, no i już wszystko posiane, nie? Pszenica rośnie, dostała tam dawkę azotu już. No tutaj żyta mam tylko 1,5 hektara, żeby mieć nasiona jakieś swoje po prostu, żeby nie kupować. No i tak się kręci, że tak powiem, nie? No. Gruberujemy, przygotujemy raz, później rozsypiemy, teraz gruberuję raz, rozsypiemy tutaj mocznik, wapno, a polida wrzucimy do siewnika, do podsiewacza nawozu, jak będzie kukurydza siana, nie? Mocznik przyjdzie, teraz tak, po tym przyjdzie wapno, przyjdzie ten mocznik i będzie zgruberowany, tak jak teraz, nie?
To tutaj na tej słabej ziemi była ładna kukurydza?
No się później lepsza zrobiła, nie? Z początku tak kurde ciężko miała się wybić, nie? No ale na tej części, co tutaj jest, to była najładniejsza, nie? Tutaj już słabsza, bo tutaj do góry te piaski takie te. I powiem Ci, że jeżeli chodzi o kukurydzę, to zabiegi agrotechniczne takie na kwas czy coś, to są bardzo, bardzo ważne, bo tutaj zrobiłem tylko 4 rajki, pomyliłem się w liczeniu, nie?
Przejechałem 4 rajki mijanka i chwast zjadł kukurydzę. Tu kukurydza była taka, a w tym dzień było o ten, na chwast pyśnięte, nie? To była może dotąd i kolby były takie cienkie jak ten, nie?
A, to jednak kukurydzę chwasty zagłuszyły, ale
Zagłuszyły, no i wyżarły całą energię. Zabrało światło z początku, później wyżarły całą energię, nie?
no na tym początku, nie?
Powiem ci, że po kukurydzy te środki to powiem ci wyczyszczają pole, nie? No tu perze, nie perze były. I zobacz, kurde, jak ono się wyczyściło pole. Na środkach. Rzepak, środki na rzepak tak samo, kurczę, wyczyszczają pole, tak samo i na kukurydzę, nie?
Nie, no ładnie jest.
Bo znowu kukurydza nie jest wrażliwa na te herbicydy, na które jest wrażliwy perz. I rzepak tak samo, nie?
No bo też to taka trawa, nie? Tak jak i zboże jest trawa. A kukurydza to już nie jest trawa i rzepak.
No, nie chciałbym się dużo wypowiadać o tych środkach ochrony roślin, bo ja żadnym specjalistą nie jestem. Są odpowiedni doradcy, oni tam doradzają. Tylko mówię, że ten rzepak, kukurydza wyczyszcza pole z chwastów, nie? Nie mamy perzu, nie mamy jakiś tamtego, nie? Tu zostało troszeczkę, ale w tym roku to już będzie tak wyczyszczone tutaj pole, że już nic nie urośnie. <laughs> Żartuję. Kukurydza będzie rosła. No. Zimno. Jadę. Szerokość robocza jest tak jak tutaj piszę 2,6 metra. Mi się wydaje, że do swobodnego ciągnika to wystarczy. Drugi bieg, bo znowu za wolno jeździć, to nie ma tego efektu mieszania tej ziemi, wiesz o co chodzi.
Ale na ciężkiej ziemi pójdzie też? Na glinie?
No, pójdzie, powinien pójść, no wiesz, najwyżej czwórka terenowa i gaz do końca, nie?
Aha, czyli idzie.
Idzie.
Bo tutaj jest tak dosyć sypko, nie?
Wał rurowy, tak jak widać, nie?
No ciężki jest.
Wał rurowy tak samo jest regulacja wysokości rozbijania tych bryłek, nie? Chociaż tutaj za dużo bryłek nie ma, bo to jest pioch. Dlatego nie ma. Mamy tutaj 7 łap, tak? Tam 4 z przodu, tak? 4, nie, 3. 6 łap. 6 łap. Ale one są wysokie, nie? Ja podniosę to do góry.
A, to takie duże są stopy.
Redlice są takie, jak są wszędzie. Fajne jakieś kute, widzisz? Patrz, jaki tu materiał, jakby to z czegoś było wykorzystana stal wykuta, widzisz?
No, bo ona nie była taka gładka.
Co?
Nie była gładka, nawet nowa.
Widzisz?
Jakaś tutaj zobaczymy te motylki. Na
Tak wygląda, jakby kiedyś była bardzo zardzewiała w żery i teraz byś to wyczyścił. No to tak nie było.
Nie. Mi się wydaje, że to było kute. Jak już z czegoś to skuli, wiesz? Te motylki, o. To fajną robotę robi. Na zabezpieczeniu kołkowym. Jest śruba 12, no na 12 kołek. Jeżeli złapiemy kamienia, siach, zerwie śrubę. A zawsze nam da znać, szarpnie na ciągniku, nie? To nie tak, że zerwie śrubę, nie będziemy wiedzieć, nie? Zawsze daje znać. Tutaj o. Talerze są tutaj jakie obsługowe i smarowniczką. Przed każdą pracą trzeba przesmarować. 7 ich jest, to dużo razy, dużo roboty nie ma.
Taka talerzówka, nie?
Co?
Prawie jak talerzówka.
Ta, to wiesz co robi robotę? To zagaja. Jak te redlice odrzucą, nie?
No.
To z powrotem zasypuje te dziury po redlicach, że masz w miarę równo za sobą, wiesz?
No, że nie ma takich... Tak.
Że dodatkowo też mieszają tą ziemię, nie?
Tak, żeby były dziury.
Te talerze. Trochę podniosłem, bo tam na kukurydzy mi się pchało, są trzy wysokości podnoszenia tych talerzy. Teraz mamy na środku, nie? Moglibyśmy też podnieść raz wyżej, nie? No i ten boczny do transportu to się składa, nie? Tu odczepiamy ten sworzeń i bach, żeby się schował talerz, żeby równo z maszyną był, żeby nie wystawał, bo teraz on tutaj wystaje.
A, bo razem z ramą się złoży.
Tak, on do transportu się go składa, łapie się ręką, wywraca, wysuwasz go na drugą stronę, nie? No tu ogólnie też jest talerz, jest na zabezpieczeniu kołkowym. Jeżeli nam coś podeszło, czy coś, nie uszkodzimy talerza, zerwie nam śrubę, nie?
Ale jeszcze chyba ci nic nie zerwało, co?
Raz chyba ojciec przyjechał, to nie miał śruby, tam jest wymieniona, nie?
Ale na talerzu?
Nie, na tym, na redlicy. No, tu tak samo jest wał rurowy, jasny, obsługowy.
No,
Na tych uniwersalnych łożyskach, dobrze nasmarowane, to wiesz.
ładnie się kręci.
Tak samo talerze są też obsługowe, bo są też bezobsługowe, nie? To jest trochę tańsze chyba rozwiązanie obsługowe,
No ale jak przesmarujesz, to zawsze wypchniesz te wszystkie, co tam są jakieś.
ale jak przesmarujesz, to pojedziesz, wiadomo.
Nie no, nowy smar zawsze wypchnie wodę czy jakieś tam zanieczyszczenia.
Także Ursus sobie radzi z takim Gruberem. Spróbujemy zasiać kukurydzę bezorkowo, zobaczymy, co to wyjdzie, czy lepszy plon nam wyda, czy gorszy.
No tak ciężko będzie porównać, bo wiesz, wszystko zależy też od wody.
Będziemy
Jak każdy rok jest inny.
od wody, no.
W tamtym roku było...
Ale podobno orka najbardziej wysusza ziemię, tak mówią, nie? Bo ty ją tylko przesypiesz, nie? A tak to ją zagęszczasz, to ją przemieszają i zaraz ją zagęszczają, bo jak chodzisz, to nie masz tak miękko jak po orce, nie?
No. Nie, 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 tutaj jest jakby było po żniwach.
O właśnie. O, tu właśnie o tym, co ci mówiłem, że takie małe kolby, nie? Widzisz?
No.
Takie było, bo tu nie zadziałał, nie prysło, nie? Wszędzie były większe, mniejsze.
No, jedziemy. Jedziesz ze mną, czy chcesz nagrać, jak to miesza?
Sobie. O kurczę. Tomek mnie nie wypuścił. Ej! <laughs> Tomek!
Nie ma problemu, nie?
No.
A tam trochę się męczyłem, trochę mi się zapychało, nie? Bo tam trawa została taka, wiesz. Trzeba wszystko w porę zrobić. Jak stależujesz w porę, później z gruberem przyjeździsz, to nie masz problemu. A jak na jesień zaniedbasz, to później jest lipa.
A faluje.
Chyba ślimak, co?
No, albo ślimak, albo linka.
Nie wyrwie ten, nie podetnie z kukurydzy tego, jak to się nazywa.
Łodygi.
Łodygi, widzisz? Stoją te łodygi. A gruber to wszystko podetnie już, nie? No tu zostają łodygi. Patrz, widzisz tylko w tą i w tą, widzisz? To talerzówka przejazd. Ale one tam Są tylko są skłonione w drugą stronę i my ich nie widzimy, nie?
Ale one teraz są przegnite trochę, to i kruche są, dlatego też się ładniej poddają.
No, trochę są podetknięte.
One wtedy były bardzo świeże, to wiesz, to nie były chętne się kruszyć.
No. Mówię, tamta trawa była, trochę się zamęczyłem, bo mi się zapychał, ale takie pole jak to, to bajeczka, jak jest talerzówka zrobiona w odpowiednim momencie, nie?
Ale co, musiałeś wysiadać i odpychać?
Co?
Zapychało się i trzeba było podnosić?
No, musiałem podnieść i cofnąć jeszcze raz, albo obrócić się i rozciągnąć, nie? Ale tylko w kawałku, tam gdzie trawa była, wiesz, tam gdzie nie pryśnięte było. Bo tam to fajnie się ten, nawet jak kukurydza leżała, to te łodygi to wszystko mieszało. Najgorzej jak jakieś skupisko perzu albo trawy jest, wiesz, to wtedy się zapycha. To takie ten to przerobi to. Nie ma problemu, przemiesza. Na początku maja zawsze się sieje u nas kukurydzę, nie? No tak można wcześniej siać, ale ona jest bardzo wrażliwa na przymrozki. Sparzy jej listki i później choruje, nie? No. Tankowanie w lecie, no bo... O, pojebałem. Paliwko ładne. Z Orlena. Nie byle co. Trochę spalił na tym, trochę ma co robić, nie? Jednak 8.
To jest kupę hektarów.
No to zrobiłem, może bym zrobił, ale wiesz, tak jeździć na rezerwie to jest takie stresowe trochę, bo ci ciągnik się przechyli za powietrze albo co, nie? Fajnie jest jeździć, jak masz pełny zbiornik zawsze. Chodź. Tam jakieś traktory stoją. To też chyba Ursus ten drugi, nie? Jeden Ursus i drugi też chyba, nie?
Chyba za długi na Ursusa.
Za drugi to co to by było? Case jakiś?
Wynalazła.
Nie wiem, nie?
Leci jeszcze?
A połowa może.
Powoli leci.
Co?
Powoli, akumulator wymaga.
No słaby już jest, wiesz. Ta centra nie była 3 lata ładowana, jeszcze ma prąd. Centra. Kultura. A jedzie ten traktor, do wynalazek. Faktycznie to jest jakiś ten wynalazek. No to tak wygląda. To jest chyba jakiś stary, wiesz? No. Beczka z przodu.
MTZ?
No, no. Sprzęt jak nic. My się chowamy. Amerykański, panie. Operator też amerykański. Widziałeś, jak operator sobie siedział? Ale kurde, tylnej szyby nie miał. Takie ogrzewanie musi mieć, że...
Już nie kończy.
No tamten Ursus, ale nowszej generacji chyba, nie? Taki po latach 2000, nie? Jak obstawiasz.
Trochę inny.
Z silnikiem czterocylindrowym chyba tego. Fergusona, czterocylindrowy silnik tam jest założony. No.
Leci jeszcze?
Nie leci. Dobra.
Weź to zakręć, Tomek, bo to się wywróci. Tutaj na tej górce jest bardzo piaszczyste teren. Taki wysepka, zresztą widać jaśniejsze jest nawet. No to tutaj ta maszyna idzie bardzo lekko, bardzo ładnie. No ale to nie o to chodzi. Na ciężkiej ziemi też se daje radę.